Tu ekodoktor Waldemar Pawłowski. Witam Ciebie na moim kanale. Zachęcam do subskrypcji tego kanału. Ten kanał będzie poświęcony tematyce zdrowia. Wybierał będę, moim zdaniem, najważniejsze tematy, najtrudniejsze tematy i te, którym będę mógł pomóc najwięcej. Postaram się w sposób najbardziej przystępny je omówić, tak żeby były dla Ciebie największe korzyści. Zapraszam do komentowania, pytania i aby była interakcja między nami, żeby był to żywy kanał, żeby to była forma dialogu. Ja ze swojej strony będę starał się przedstawiać tematyki, te, które są najważniejsze, najbardziej interesujące i ilość komentarzy, zapytań będzie wskazywała, że ten temat cieszy się zainteresowaniem. Zapraszam do subskrypcji kanału i tak jak mówiłem, do komentowania. To będzie forma dialogu, czyli Ty będziesz miał udział, słuchaczu, w tym, o czym będą nagrywane filmy, o czym będą przekazywane informacje. Im większe będzie zainteresowanie, tym będzie dla mnie to większa inspiracja do tego, żeby ten temat rozwijać, żeby starać się dostarczać ciekawe informacje, czy mniej znane informacje. Także jeszcze raz zapraszam do subskrypcji i komentowania.